Hej, witam cieplutko na moim kanale i zapraszam Was na haul, którego dawno tutaj nie było, bo ostatni taki był w zeszłym roku, w listopadzie dokładnie. Eee, haul perfumowy, który popełniłam w ciemno. W tym roku y, nie miałam takich, wiecie, obfitych zakupów perfumowych, y, dlatego że no, większość z moich widzów, którzy są na moich odcinkach perfumowych, jak i również vlogowych, wiedzą, że otwiera się moja perfumeria, otwiera się, jeszcze się otwiera, jeszcze się nie otworzyła. Małe poślizgi są, ale oczywiście nad wszystkim panuję. Mam nadzieję, że już w tym miesiącu, w maju, ona już wyruszy, wiecie, ujrzy światło dzienne. Także yy, absolutnie, ja popełniałam takie zakupy w ciemno, tyle że na rzecz tej perfumerii. Jeżeli chodzi o moją prywatną kolekcję, yy, było tego raptem kilka sztuk. Jeżeli macie ochotę podpatrzeć, czym się ja inspirowałam, jeżeli chodzi o pozycje perfumowe, co ja wybrałam do swojej kolekcji, zapraszam do oglądania dalej. Początek stycznia rozpoczęłam od uszczuplania mojej wishlisty perfumowej i wykreślenia oraz nabycia do mojej kolekcji pierwszej sukieneczki od marki Guerlain z linii La Petite Robe Noire Black Perfecto. Miałam dylemat, którą sukieneczkę wybrać do swojej kolekcji jako pierwszą, dlatego że jest ich kilka, a więc przeanalizowałam składy wszystkich i stwierdziłam, że Black Perfecto wydaje mi się najbardziej yy, ciekawą pozycją. Oprócz tego w swojej kolekcji ja bardzo mało mam yy, właśnie zapachów, które posiadają nutę, nutę czereśni oraz yy, nutę lukrecji, także bardzo chciałam połączenie yy, właśnie z tymi nutkami poznać. Perfumy powstały w roku dwa tysiące siedemnastym, zostały sklasyfikowane jako orientalno-florystyczne. Bardzo ciekawa koncepcja przy tworzeniu tego zapachu, dlatego że dla twórcy inspiracją były takie klimaty motocyklowe, czarna skóra i do tego czarna, elegancka sukienka. Jeżeli chodzi o skład Black Perfecto, znajdziemy tutaj w strefie głowy czereśnie, migdał oraz czarną herbatę, strefa serca to jest róża razem z lukrecją i strefa bazy, skóra, fasolka tonka, paczula oraz czarne piżmo. Analizując nuty zapachowe w Black Perfecto, w mojej głowie narodziło się takie wyobrażenie o tym zapachu, że będzie to zapach ciepły, otulający. Niestety ja go odbieram bardzo chłodno. Jest wręcz za chłodny na takie y, aury zimowe, na takie aury deszczowe, wietrzne. Także y, myślę, że teraz w sezonie wiosna-lato odsłoni swoje prawdziwe oblicze i mnie będzie się go przyjemnie nosić, bo póki co dla mnie jest zbyt chłodnym zapachem. Kolejny mój wybór to kompozycja florystyczna, która ukazała się w roku dwa tysiące trzynastym. Wybierałam ją z myślą o wiośnie, o nadchodzącym lecie, o takich, wiecie, cieplejszych dniach. Vince Camuto, amerykańska marka i pozycja Fiori. Jeżeli chodzi o kompozycję Fiori, ja muszę tutaj się szczerze przyznać do tego, że owszem, skład wydał mi się bardzo ciekawy, ale duże znaczenie miało opakowanie, a raczej flakon, za którym ja przepadłam w ogóle. Muszę go otworzyć, dlatego że <laughs> nieporęczny jest, jest duży, sto mililitrów, są to perfumy. Ja przepadłam za tym flakonem. Jak ja zobaczyłam to cacko, powiedziałam nie, no ja muszę mieć, tylko y, był dylemat, który, dlatego że jeżeli chodzi o serię tych flakonów, jest osiem, tak, osiem. Ech, takich samych, tylko się różnią kolorem płynu i oczywiście nazwą. Także tak się przedstawia Fiori. Przepiękny, przecudowny flakon, który naprawdę wspaniale będzie wyglądał za szklaną gablotą. Opakowanie mówi samo za siebie, a więc <laughs> przechodzę po prostu już do składu. Jeżeli chodzi o górne nuty, znajduje się tutaj nektarynka, Bellini. Bellini jest takim drinkiem alkoholowym oraz różowy grapefruit, strefa serca, e, znajduje się tam irys, znajduje się tam jaśmin oraz frezja i strefa bazy, cedr, bursztyn, drzewo sandałowe oraz piżmo. O samym zapachu nie mam zbyt wiele do powiedzenia, ponieważ testowałam go tylko na ręce. Nie nosiłam się jeszcze z tym zapachem, także tak naprawdę dopiero zaczynam go poznawać, ale y, takie moje pierwsze wrażenie jest pozytywne. Zapach wydaje się bardzo przyjemny, y, cytrusowy taki w otwarciu, y, słodki. Zobaczymy. Na pewno wrócę tutaj y, w którymś tam moim filmie perfumowym, aby Wam popowiadać więcej o moich takich głębszych doznaniach z kompozycją Fiori. Kolejny mój zakup oraz wybór są to arabskie perfumy, o których co nieco wspominałam na vlogowym tygodniu. Marka Armaf Tres Jour, jest to kompozycja florystyczno-drzewno-piżmowa. Jeżeli chodzi o moje doświadczenie z arabskimi perfumami, to jest ono, że tak powiem, marne. To dopiero kiełkuje, ale jak najbardziej chcę poznawać arabskie perfumy, dlatego że te kompozycje są bardzo ciekawe. W ogóle zburzyły całe moje wyobrażenie o arabskich perfumach, ponieważ wcześniej myślałam, że to są perfumy ciężkie, kadzidlane, takie nie do przejścia.
dla mojego nosa, ale się miło zaskoczyłam, także e, dopiero dru- druga pozycja perfumowa, która wylądowała w mojej kolekcji, ale za to bardzo ciekawa i również ten zapach zakupiłam z myślą o takich cieplejszych porach roku. I przechodzę już do składu tej arabskiej kompozycji. Nuty głowy stanowi zielona herbata, cytryna oraz neroli. Strefa serca to są białe kwiaty, jaśmin oraz tuberoza. Nuty bazy piżmo, cedr, wanilia oraz paczula. Pomimo iż tą kompozycję kupiłam na takie cieplejsze dni, letnie dni, dni takie ciepłe, wiosenne, yy, użyłam tej kompozycji dwa razy w takie nieco chłodniejsze. I tak, jest świeżo, cytrusowo, jest rzeźko przy otwarciu. Te cytrusy pomieszane są razem właśnie z takimi świeżymi liśćmi zielonej herbaty, ale zapach później staje się taki delikatnie ciepły, także jak najbardziej w takie chłodniejsze dni można czerpać właśnie taką przyjemność z jego używania. Kolejny mój wybór to męska aromatyczna kompozycja z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i tak, dobrze słyszycie, mój wybór, ale to nie jest zapach dla mnie, to jest zapach dla gumisia, męża mego. A mowa o męskiej odsłonie zapachu Vibes of Freedom od marki Zadig and Voltaire. Mój mąż nie jest specjalistą od perfumowych zakupów w ciemno, wręcz nigdy tego nie robił, ale lubi, jak ja wybieram mu zapachy, także jeżeli on mi zleca wybór jakiegoś zapachu, to ja to czynię z największą przyjemnością. A więc zdecydowałam się na Vibes of Freedom w wersji męskiej. Ja posiadam wersję damską. I uważam, że jest o wiele ciekawsza od tej damskiej wersji. Nie, że ładniejsza, jest po prostu ciekawsza. W składzie tutaj jest lawenda i ten zapach cechuje, cechują takie właściwości uspokajające wręcz. Przepięknie wydana lawenda. Do tej pory spotykałam się z taką wręcz kosmetyczną tą lawendą i wiecie, no nie zawsze ta lawenda bardzo ładnie pachnie, a tutaj jest naprawdę wyjątkowa odsłona tej lawendy. Bardzo mi się podoba i powiem szczerze, że czasami podkradam gumisiowi yy, troszeczkę tego zapachu. Jedna aplikacja tutaj na nadgarstki, yy, pocieram ręce, żeby przenieść zapach z jednej ręki na drugą i ja tak idę do spania. A ten zapach czasami, bo nie zawsze, czasami powoduje, yy, że ja się wyciszam. I mam tutaj jeszcze trzy pozycje, trzy ostatnie pozycje, o których nie będę się rozgadywała, dlatego że ja już nagrałam z nimi testy na żywo, wrażenia, pierwsze wrażenia i wrażenia po kilkunastu godzinach. A więc jeżeli nie oglądaliście jeszcze, a macie ochotę właśnie posłuchać coś więcej o tych zapachach, to odsyłam tutaj, yy, wysunie się odnośnik do mojej playlisty perfumowej z testami na żywo. Zadig and Voltaire, Vibes of Freedom, marka Cacharel, Yes I'am Delicious i Nina Ricci, Nina Rose. O tych zapachach już mówiłam i póki co ja nadal podtrzymuję to, co powiedziałam na pierwszym wrażeniu. Także nic się nie zmieniło w związku z używaniem tych zapachów. Ja je wciąż czuję tak samo, jak czułam za tym pierwszym razem, kiedy byliście ze mną przy tych testach na żywo. Dajcie mi koniecznie znać, jakie wasze są wybory perfumowe, czy coś kupiliście w ciemno, czy trafiliście oczywiście z zapachem. Także chętnie poczytam w komentarzach o Waszych wyborach. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, za obecność i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, na razie, pa pa!